Twierdziłeś, że kluczowe w szkoleniu dzieci, młodzieży jest zapewnić im bezpieczeństwo i taką komfortowe warunki do nauki gry w piłkę. Jak to zrobić?
No przede wszystkim myślę, że należy uświadomić sobie, że celem trenera, który pracuje z dziećmi i młodzieżą, nie jest wynik sportowy. I to jest, myślę, klucz do tego, żeby inaczej patrzeć na dzieciaki, inaczej patrzeć na proces treningowy, inaczej patrzeć na rywalizację ich tą boiskową. Jeżeli nie będziemy skupieni na wyniku, to będzie nam zdecydowanie łatwiej szukać innych wartości w tym, co robimy. Bo bardzo często zdarza się tak, że trenerzy oceniają swoją pracę przez pryzmat wyniku. Szczególnie ci trenerzy, którzy zaczynają swoją przygodę, którzy mają mniejsze doświadczenie, którzy może nie czują się jeszcze na tyle pewni w tym, co robią i może nie do końca wiedzą, co mają w danym momencie robić. Trudno jest im znaleźć inną ocenę swojej pracy, inną ocenę postępów zawodnika niż wynik sportowy. I myślę, że tutaj istotne jest to, żeby trener wiedział, że ten wynik nie jest najważniejszy, ale też żeby wiedział, co w danym okresie powinien robić, czego powinien zawodników nauczyć i też żeby potrafił to przekazać rodzicom, no bo zdajemy sobie sprawę, że rodzice, wiadomo, chcą dla swoich dzieci jak najlepiej. Rodzicom wydaje się, że jak dziecko będzie tylko wygrywało, to będzie zawsze zadowolone, będzie zawsze szczęśliwe. I tutaj też jest ogromna rola trenera, żeby rozmawiać z rodzicami i żeby ich uświadamiać, że ten wynik, on oczywiście dla dzieci zawsze będzie ważny, bo dzieci zawsze będą wychodzić na boisko i będą chciały wygrywać. Jak nie wygrają, to pewnie będą płakać, jak wygrają, będą się cieszyć. Natomiast dla nas dorosłych ten wynik sportowy musi zejść na tych pierwszych etapach szkolenia na dalszy plan i trener musi rodzicom uświadamiać to, że my pracujemy po to, żeby ten wynik sportowy pojawił się za lat 10, 12, a nie dzisiaj. A dziś pracujemy nad tym, żeby podnosić umiejętności tych dzieciaków i żeby oni w takim bezpiecznym środowisku mogli po prostu się rozwijać, nie tylko piłkarsko, ale też jako ludzie, bo no nie oszukujmy się, że z grupy 20 zawodników może być tak, że nawet przy bardzo dobrej pracy trenera nie będzie ani jednego piłkarza na poziomie profesjonalnym, więc my musimy też mieć świadomość tego, że to jest jakiś tam ułamek procenta zawodników, którzy zostają zawodowymi piłkarzami, natomiast no, mamy wielki wpływ na to, żeby byli dobrymi ludźmi i potrafili sobie poradzić w życiu.